Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Tomasz Słodki w studiu. Witam także bardzo serdecznie moją gościnię, Edyta Mułpałka, autorka bloga weganowo kropka com kropka p l. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Koleżanka wegetarianka, weganka?
Weganka aktualnie.
Mhm, a zaczynało się od wegetarianizmu.
Tak, zaczynało się od wegetarianizmu.
Ja też. W dwutysięcznym roku. Jak u ciebie wyglądała ta przygoda?
No, u mnie wcześniej, bo gdzieś już do, do końca nie jestem pewna, czy to był dziewięćdziesiąty drugi czy dziewięćdziesiąty trzeci. Było to tak, że poszłam z siostrą na spotkanie krysznowców. Tutaj może dodam, żeby to wybrzmiało trochę może inaczej. Nie, nie zostałyśmy zindoktrynowane, po prostu wydało mi się, że te wartości, które oni niosą, czyli szacunek dla zwierząt, ludzi i planety, jest mi bliski i po powrocie do domu powiedziałyśmy, że my już nie jemy mięsa. Wtedy mój ojciec mówi, moja siostra miała wtedy trzynaście lat, on mówi, no to ciekawe, kto nam wam będzie gotował. Ona taka wychodzi do przodu, same będziemy. No i tak się zaczęło to moje wege gotowanie.
No, u mnie było podobnie. Rodzice mieli sklep mięsny i wtedy podjęliśmy decyzję, że już nie, że nie będę jadł mięsa.
O.
W końcu ten sklep upadł, nie wyszedł ten biznes na szczęście, ale, ale tak przeszedłem na wegetarianizm. Natomiast pamiętam, początki były ciężkie te dwadzieścia lat temu. Pamiętam, jak gdzieś chciałem zjeść na jakiejś stacji benzynowej, to nawet jak mi się udało pierogi dostać z kapustą i grzybami, to nagle podawano je ze skwarkami i nikt w ogóle wtedy nie myślał, że jak to ze skwarkami, to wegetarian przecież tego nie zje.
Mhm.
A u ciebie, jeśli chodzi o otoczenie, yy, wspomagało czy przeszkadzało?
No to jest różnie. Z tej perspektywy y, mam wrażenie, że doświadczyłam dużej nietolerancji i niezrozumienia, ale nie ze strony najbliższej rodziny, bo faktycznie rodzina sobie pogadała, pogadała, za parę tygodni się przyzwyczaiła, a nawet więcej. To ojciec nam przywoził tak naprawdę z wyjazdów do większych miast wege parówki, wędliny, pasztety, które wtedy dostępne były tylko w Makro. Za to duże niezrozumienie, komentarze, docinki były ze strony dalszych znajomych, dalszej rodziny, znajomych rodziców, ale także przypadkowych osób, jak nie wiem, kurde, nauczyciel, pani w sklepie, czy kelner nawet w restauracji.
Bo ja mam wrażenie, że to w naszym kraju to jest trochę tak, że mm, ten kult mięsa jest dość duży. To znaczy on jest taki jakby automatyczny w genach dziada pradziada. To znaczy jak ktoś je mięso, to nie zastanawia się nad tym, z czego to mięso jest. Mam takie wrażenie i to jest tak mocno wpisane w naszą krew po prostu, że, znaczy w, w moją i w twoją nie akurat, ale, ale myślę o społeczeństwie, że mm, jak przechodzi się na wegetarianizm wtedy, przechodziło się, no to rzeczywiście było to coś dziwnego takiego.
Mhm.
Ja miałem takie pytanie na przykład, a co, alkoholu też nie pijesz i seksu nie uprawiasz?
Mhm. <laughs> No dla mnie wegetarianizm jest kwestią kulturową. Po prostu jako homo sapiens sapiens przyzwyczailiśmy się, że jemy mięso, a nie dlatego, że musimy. Myślę, że dużo zrobił P R L i brak dostępnego mięsa w sklepach, mięso na kartki i w momencie, kiedy w latach dziewięćdziesiątych to wybuchło, to ludzie się po prostu na to bardzo, bardzo rzucili.
Rzucili. Mhm.
Mhm. Natomiast mało kto też pamięta, że tak naprawdę ludzie nie jedli mięsa na taką skalę, jak jemy teraz. Hodowla przemysłowa to jest coś, co wymyślono w Stanach w, w okresie międzywojennym, tak naprawdę wzorując się na fabrykach samochodowych Ford. A, a przed wojną jeszcze, a tak naprawdę po wojnie, no mięso było dostępne okazjonalnie. To nie jest tak, że sto lat temu te kuchnie staropolskie, które gdzieś tam przy drogach powstają, no ludzie tak wtedy nie jedli.
No poza tym też była dużo większa bieda. W związku z tym dostęp do różnych produktów był bardzo ograniczony w Polsce w czasach P R L-u.
Mhm.
No to rzeczywiście nic nie było poza chyba papierem toaletowym i octem na półkach i musztardą.
Ja się właśnie zastanawiałam ostatnio, biorąc pod uwagę różne przepisy na wege kotlety, że w braku dostępności mięsa nikt wtedy nie wpadł na to, żeby promować na przykład kotlety sojowe, które można było robić na przykład właśnie ze zmielonej soi gotowanej i ryżu, które były dostępne.
Albo z grochu na przykład, tak.
Albo z, tak, tak.
To w ogóle ciekawe, bo jak ja byłem w Kolumbii, przez, mieszkałem trochę w Kolumbii, to yy, oni są bardzo mięśni. Ale na przykład yy, jak się patrzy w ich menu, to się okazuje, że oni są bardzo wege. Yy, Jedzą bardzo dużo warzyw, owoców, ryżu. No, normalne są kotlety po prostu z fasoli i tam wszyscy to robią. To jest jakby taki narodowy, narodowa potrawa. Ja pamiętam, że tam miałem bardzo dobrze, chociaż wszyscy się zastanawiali, czy będę miał co jeść. Ale jak właśnie byłem w Kolumbii w dwa tysiące dziewiętnastym roku, pojechałem pierwszy raz, to, to była taka Polska właśnie z naszych czasów sprzed lat trzydziestych, bo teraz w Polsce to się wszystko zmieniło.
Mhm. Tak.
Jak obstawiasz to, co jest teraz, jak to oceniasz, gdzie w zasadzie w każdej, na każdej stacji benzynowej można menu wegańskie?
Mhm. Tak, no ja może powiem, jak to było kiedy, kiedyś, co, co pamiętam. No właśnie, tak jak zwróciłeś uwagę, no trzydzieści lat temu mieliśmy tak naprawdę restauracje post-P R L-owe, gdzie można było kupić, zamówić sobie, nie wiem, no ja najczęściej zamawiałam ziemniaki z surówką, bo to było najbezpieczniejsze, przy czym trzeba było zaznaczyć, że ziemniaki bez tłuszczu, bo on wtedy zwykle pochodził ze smażenia kotletów. Pierogi już były takie kontrowersyjne, bo nawet jeżeli nie były polane skwarkami, to ja pamiętam, że często pierogi ruskie były z, ze skwarkami w środku.
Mhm.
Dopiero trochę się zmieniło, kiedy powstały w Polsce restauracje włoskie i poza pizzą weszły różne dania, na przykład makarony z sosami warzywnymi. O dziwo Włosi to jedzą, prawda? No i sałaty. To jest też coś ciekawego, czego w polskiej kuchni w latach osiemdziesiątych i w dziewięćdziesiątych nie było, że jako danie główne możemy sobie zjeść sałatę z warzywami, na przykład serem feta i do tego mieć grzanki albo jakąś zapiekankę.
No a dzisiaj to już jest w ogóle wspaniale. Idzie się do sklepu i w zasadzie nawet sery żółte, czy białe sery, feta i różne inne, to są wszystkie wegańskie, czyli bez pochodzenia, bez udziału zwierząt w produkcji właśnie tych produktów. Ostatnio myślałem jeszcze o miodzie, bo weganie, proszę Państwa, też nie jedzą miodu i zacząłem sprawdzać, jak się produkuje miód, jak pszczoły robią miód. To okazuje się, że one muszą połknąć, a później wypluć.
Wypluć. Mhm.
Czyli w zasadzie nie jest to wcale, wcale higieniczne i tak to ktoś powiedział, że to są wymioty. Ostatnio gdzieś przeczytałem na jakiejś, na jakiejś grupie. Czy ty jako właścicielka weganowa obserwujesz to, że ludzie nie zdają sobie sprawy z tego, co jedzą? Jedzą po prostu to, co im... No, jogurty choćby, czerwone jogurty przecież mają zmielone robaki.
Mhm. Tak. No właśnie, to jest dobry kierunek. Osoby wege najczęściej to są osoby świadome i wiedząc, z czego składają się dane produkty, właśnie sprawdzanie tego, czy w danym produkcie jest, nie występuje koszenila, czy nie występuje żelatyna wieprzowa. Mnie to po prostu za-, zafascynowało przy tej całej kampanii negatywnej wokół tych robaków zmielonych, które nam teraz będą dosypywać do wszystkiego, do chleba, do makaronów, do, do, do czego tam się da, że jakoś ze strony środowisk wege tego oburzenia nie było, bo ludzie byli świadomi jakby co jedzą i my wiemy, że na przykład dużo jogurtów, dużo jogurtów, tak, słodyczy, różnych napojów jest po prostu z tymi robakami.
Zmielone robaki są w jogurtach kolorowych. To <laughs> przerażające jest, a, a rzeczywiście zadyma była duża, to chyba partie konserwatywne podnosiły, że teraz Unia Europejska będzie narzucała jedzenie robaków.
Tak, tak. Mhm.
To było w ogóle totalną, totalną bzdurą, bo ludzie już od lat jedzą robaki i sobie z tego sprawy nie zdają. Bardzo dziękuję. Co znajdziemy na Weganowo?
Na Weganowo znajdziemy przepisy, porady, inspiracje dotyczące diety roślinnej.
No to zapraszamy i odsyłamy. Ja w takim razie będę regularnie zaglądał i gotował razem z tobą. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Edyta Mułpałka, autorka bloga weganowo kropka com kropka p l była moją i Państwa gościnią. Dzięki. Tomasz Słodki, do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękuję.